Nie, to jest Agama brodata, wiesz?
A pokaż łeb do kamery.
Ale wyciągnij. Co?
Łeb jej pokaż do kamery.
Czekaj, bo ja mam tu te słuchawki w dupie.
Ale bydle. Lubię takie egzotyczne bękarty. I ona na przykład potrafi ujebać cię?
No co ty, ona zębów nie ma.
Tak?
No chłopie.
Jak nie ma zębów? To jak żuje?
No, kurwa, ona ma jak ryby.
Znawca YouTube'a.
Taką
5 złotych.
Cześć chwilkę.
tarkę jakby malutką, nie?
Mahonek, co ty na to, że YouTube ma usunąć wszystkie piosenki Disco Polo i zakazać ich puszczania na streamach, ponieważ Disco Polo to nie jest muzyka, tylko zwykłe barachło, cringe i w ogóle wstyd i żenada, żeby coś takiego było.
Ponieważ I chcę i kiedyś że... A to wiesz, każdy lubi sobie słuchać, co sobie słucha, ja nikomu nie zabraniam. Nie, to weź jej łeb otwórz tako, wiesz, można?
Ja nie umiem, bo ja to niedawno dostałem, wiesz, od kuzyna.
A jak palca jej tak do gęby dasz?
Także ja tam jeszcze... Nie, to ona nie ujebie, palucha nie ujebie, co ty?
Ale poliże albo co zrobi?
Co ty, patrz. Nic, nic, nie ujebie nic.
No to ona co, że
Jakbym dał tego. Co?
robaki ona żre, czy co?
No, drewnojady, wpierdala, chłopie. Ale już dzisiaj żarła, dużo żarła, to jej już nie daje.
Ja pierdolę. I co, ona tak se chodzi po biurku, czy co?
No.
I nie ucieka?
Znaczy chodzi.
Święta, święta i po świętach pasterka na moście i woda z gwinta, piździ, że
No nie ucieka, to jest takie, że wiesz, ona jest wystraszona i ona tak jakby
No.
przeginka, dopita drinka i zawika z tego winkla.
wlepia się w tło, żeby jej nie było widać, nie? Udaje, że jej nie ma.
Tiruriru.
Także to jest takie
5 złotych.
No.
spokojniutkie. Nie świruje za dużo, nie?
Pozdrowionka dla Natki.
Dzięki, pozdrawiam Natkę. Dziękuję bardzo Tiruriu za 5 zł. Drewnojadu nie powinno się często karmić. Ktoś tak napisał. Ja nie wiem, ja się nie znam.
Ja też się nie znam, bo niedawno dostałem, muszę poczytać, no ale kuzyn, bo to od kuzyna wziąłem, no to on miał ją 5 lat, no i karmił ją tymi szarańczą albo drewnojadami i czasem marchewkę jej da, nie?
No. No. A.
Takie trzy. No i żyje 5 lat, to chyba jeszcze będzie żyła.
I co, w terrarium normalnie, ta się trzyma.
Znaczy mam na razie akwarium, ale terrarium jej kupię na pewno, nie?
Aha.
Święta, święta i po świętach pasterka na moście i woda z gwinta,
A i co, ona się jakoś nazywa, czy nie?
No, Rysiek.
piździ, że przeginka, dopita drinka i zawika z tego winkla.
Aha. Kurde. Co zrobić, jak dostałem bana na OME?
MATEUSZ 10.
Mateusz, przeglądarkę chyba musisz zmienić, wiesz?
5 złotych. Co zrobić, jak dostałem bana na OME?
Albo wykupić za 10 euro. Ja dzisiaj taki, no, ludzie mnie wyzywają, że dzisiaj jestem spokojny. No bo zmęczony jestem, dlatego taki przyjebany, wiesz?
Aha, a live'a już długo masz?
Nie, ile tam? Live trwa z godzinkę gdzieś? Nie wiem.
Nie.